Bir kuşun kanadında seni nasıl hep beraber her dağlar dertler ağlar, sazanlar sözler ağlar, yedim sevda çektim, anlar ağlar yaralar, her dağlar dertler ağlar, sazanlar sözler ağlar, yedim sevda çektim.
Witajcie, tutaj Daniel z Republiki Podróżnika. Zatłoczona Antalya, stolica tureckiego banana, czyli Anamur, duszne Mersin, opustoszała Kapadocja, autentyczna Antiochia, pistacjowe Gaziantep, przygraniczne Mardin, czyli miasto z widokiem na Syrię, czarny Diyarbakir, europejski Izmir oraz antyczne miasto Efes. Łącznie to ponad cztery tysiące kilometrów, które pokonaliśmy lokalnym transportem w Turcji. Na przełomie lipca i sierpnia zeszłego roku na naszym Instagramie mogliście śledzić relacje z trwającej ponad miesiąc eskapady. Teraz nadszedł czas na długo wyczekiwaną serię filmów, która jest relacją z naszych małżeńskich i globtroterskich przygód. Filmy Republiki to przede wszystkim zapis naszych kulinarnych doświadczeń. Każde zjedzone danie poddaliśmy starannej ocenie, a dla ciekawskich zamieściliśmy także ceny posiłków. Jesteście gotowi, aby trochę z nami pomaszkiecić? Jeśli tak, to startujemy, a na pierwszy głód zabieramy Was do Anamur i Mersin.
Ciekawe. Pycha.
Pietruszka, tak? Nie wiem, co tam jest.
Brezemolo, pietruszka jest, no. Cebula, pomidor, mięsiwo. Dużo, dużo. Pietruchy. Ale pali rurę. Dobra, jesteśmy w miejscowości, gdzie jesteśmy? Anamur. Anamurze jesteśmy. I właśnie wyszliśmy na miasto. To jest taka, można powiedzieć, bardzo, to jest taki turystyczny kurort, ale raczej nie adresowany do zwykłego Europejczyka, tylko bardziej adresowany do Turków. Turkowie przyjeżdżają tutaj na swoje wakacje i to widać, bo przeszliśmy się tu kawałek tą ulicą. No i generalnie jest bardzo dużo lokalsów, którzy odpoczywają. Więc no, tak myślę, że tutaj raczej Europejczycy oraz biura podróży różnej maści nie zapuszczają się ze swoją ofertą. Także raczej, raczej, raczej celują w lokalsów po prostu. Ale jest bardzo przyjemnie, tak trochę mm, odpustowo, ale generalnie na razie wrażenia dobre.
Generalnie mamy tu jeden podstawowy problem, mianowicie praktycznie nikt nie mówi po angielsku, ale w sumie to nie problem, bo jest jeszcze coś takiego jak body language, więc ym, trochę na migi, trochę pokazywania palcem, co chcemy zjeść i tymczasem Daniel właśnie coś zamówił, ale co przyjdzie, to nie mamy pojęcia, więc zobaczymy za chwilę. Dobra, to jemy. To jest z serem.
Güne rezil oldum, az çeneler sarf etmedim ki.
Mm. Wow.
Hangi biri görür Allah peşinden az koşmadım ki.
Very good. Thank you.
Ele güne rezil oldum, az çeneler sarf etmedim
Dobre bardzo, nie? Mocno serowe.
Mm.
ki. Hangi biri görür Allah.
To jest placek. Maksyma-, znaczy to jest lawasz generalnie, z tego co widzę, ale nie wiem, czy on jest jakoś moczony, czy wyrabiane jest ciasto. Razem chyba z kajmakiem. Takie jest serowe dość mocno. Super.
Sonunda açırdın sözlerle, kandırdın sonunda
Jakbyście zamknęli oczy, to normalnie jakby jak ciasto, jak, jak margarita. W sensie taka mocno serowa pizza.
Sözlerle kandırdım sonunda
Do tego są warzywka.
oyunlarla sevgi çeyrek var.
Bardzo dobra. Mm. Pycha.
Teşekkürler, sağ olun.
O. Kolejny dzień w Anamur, e, czyli em, turystycznej stolicy e, Turków. <laughs> Turkowie przyjeżdżają tu na wakacje, żeby trochę odsapnąć od e, miejskiego zgiełku. No i generalnie przypomina to, jest, jest to miasto trochę podobne do Alanii, albo Antalii, albo Bodrum, albo jakiegokolwiek innego kurortu. O, słyszycie? Wszędzie jest live music. Innego kurortu, które oferują popularne biura podróży w Polsce. Natomiast to jest jeszcze bardziej takie, można powiedzieć, kiczowate. E, takie mamy doświadczenia, że nacje wschodnie lubią taki przepych, <laughs> przesadę i jak za chwilę zobaczycie, to są tutaj różnego rodzaju gry, jakieś tam te, jak to im jest, bokserzy, tak, można sobie po, po, pociepać trochę worek treningowy i generalnie są też takie, jak to się nazywa, rodeo, tak, taki koń na rodeo, więc takie atrakcje generalnie, które gdzieś tam w Polsce czy w general-, czy, czy w ogóle w Europie były modne, no nie wiem, w latach dziewięćdziesiątych. <laughs>
Birimiz çiftsek eğer, işte o zaman konuşmadan uzaklaşırız. Başka bir şehirde karşılaşırmışız. Dostça ayrılalım, belki selamlaşırız. Birimiz tek, birimiz çiftsek eğer, işte o zaman konuşmadan uzaklaşırız. Çok teşekkürler.
Dobra, czekamy na autobus, który zawiezie nas na wokzal, na dworzec i stamtąd mamy busa do... Dokąd jedziemy? Mersin. Do Mersin. I zaraz Wam pokażę jeszcze hotel, w którym spaliśmy. Ma dość ciekawą nazwę. Dużo o nim mówi. Czekajcie. O, widzicie tam Typhoon Hotel? Hotel. To właśnie tu spaliśmy. To jest taka lokalna dróżka i tam w oddali widać morze albo nie widać, ale przynajmniej musicie uwierzyć mi na słowo, że ono tam właśnie jest. Jest strasznie gorąco. Jest okrutnie gorąco, ale jakoś dajemy, dajemy radę. Denis się chłodzi w cieniu. Przynajmniej znalazł jakiś kawałek cienia. Dobra, no nic, czekamy na autobus. Jak nie przyjedzie, to bierzemy taksę. Mamy zapas czasowy, bo w Antalii, tak jak widzieliście pewnie na Instagramie, spóźniliśmy się na, na autobus. O godzinie czternastej odjeżdżał, a o godzinie trzynastej pięćdziesiąt dziewięć my jeszcze byliśmy w tramwaju i jak się okazało, przejście było bardzo długie, takie przejście podziemne i pff, odjechał. Zabraliśmy się z innym kierowcą, który dogadał się z tym pierwszym kierowcą i tam wtedy poczekał na nas właśnie gdzieś na trasie, więc nie było ostatecznie tak źle. Wsiedliśmy do właściwego busa, tylko jakieś czterdzieści minut później i z zupełnie innego miejsca. No ale trochę nas stresu to kosztowało. E, chyba dość, e, można powiedzieć, lajtowo podeszliśmy <laughs> do, do tematu e, autobusów i dojazdów do nich, więc, więc dzisiaj nie chcemy popełnić tego samego błędu i po prostu chcemy być trochę wcześniej na busie, przynajmniej dla świętego spokoju. Dobra. Hello. Hello, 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 hello. <laughs> No i tak sobie właśnie spędzamy tutaj. Spędziliśmy tu w sumie fajne dwa dni w Anamur. Dobra, czekamy na autobus, jak przyjedzie, to połączymy się z wami znowu chyba, ale na razie nie przyjeżdża. Dobra, jednak idziemy na inny przystanek, bo chyba na ten, na którym stoimy, nic nie planuje przyjechać, więc musimy kawałek przejść. Jest to dość ryzykowne, bo jak będzie jechał, to trzeba się zdecydować, w którą stronę biec. Czy do tyłu cofnąć się, czy biec do przodu. Chyba do tyłu lepiej. No nic, w ostateczności weźmiemy taksę i tyle. Idziemy, jest jakieś, nie wiem, z trzydzieści pięć trzydzieści siedem stopni. W słońcu pewnie więcej. No ale co zrobić? Takie życie. Z tyłu mam plecak. A, nie widzicie. Coś ta kamera mi tak nie chce podążać za mną. Dobra, już jesteśmy blisko przystanku autobusowego, więc nawet jak przyjdzie nam biec, to nawet w tych japonkach dobiegnę. Nie ma problemu. Umiejętność biegania w japonkach to jest bardzo przydatna umiejętność na wyjeździe, więc warto poćwiczyć gdzieś na bezpiecznym gruncie. Dobra, mamy czterdzieści minut do busa, jakieś dwadzieścia minut do autokaru, więc chyba jednak taksa, jeśli bus nie przyjedzie w ciągu pięciu minut. Dobra, to była męska i krótka <laughs> decyzja. trzydzieści sekund później idziemy na taksę, nie chcąc przeżywać tego, co ostatnio, czyli nie chcąc spóźnić się na busa. Wtedy byliśmy w Antalii, więc szansa, że, że ktoś nas gdzieś zgarnie, była większa, natomiast Anamur to dość mała mieścina i pewnie podjeżdża tutaj raptem kilka dosłownie busów dziennie. Dlatego wsiądziemy do, uwaga, raz, dwa, trzy, Nissana z tym panem. Dobra, musisz zadzwonić chyba po taksi.
Ale miter jest? Miter.
Miktar yazıyorum.
Tu nasz Tajfun. Właściciel tego hotelu był jednym z dwóch w tym mieście mówiących po angielsku. O! <laughs> To będzie nasz Adana Hatay Mersin.
Kolejna kompania do przetestowania. Zobaczymy, jaki mają catering na pokładzie. Dobra, jadymy do Mersin. E, pokażę Wam busa. Może wejdę i pokażę Wam, jak wygląda. Jest bardzo ekskluzywny. Jest dwa plus jeden, czyli dwa siedzenia w jednym rzędzie i jedno w drugim. My mamy chyba szesnaście, siedemnaście, a siedemnaście, osiemnaście, trzynaście, szesnaście.
siedemnaście, osiemnaście. Tutaj, tutaj.
Tutaj, o, i tu będziemy dzisiaj spędzać jakieś pięć i pół godziny przyjemnej.
cztery i pół.
Jak cztery i pół, pięć i pół. cztery i pół tylko? cztery i pół godziny w takich luksusach? Z ekranami, które nie działają?
O osiemnastej trzydzieści jest na miejscu.
Ło, tylko cztery i pół godziny. Generalnie postanowiliśmy, że nie będziemy przemieszczać się nocnymi autobusami. Jesteśmy na to po prostu za starzy i znając siebie już trochę wiemy, jak bardzo zmierzli bylibyśmy rano po wstaniu z tego nocnego busa, powyginani na wszystkie możliwe sposoby. Więc generalnie zrezygnowaliśmy z tego i wolimy przemieszczać się mniejszymi... Słucham?
Plastry.
No okej, już plastry muszę znaleźć mojemu małżonkowi. Yy, postanowiliśmy przemieszczać się po prostu yy, krótszymi dystansami. Turcja jest generalnie bardzo duża i te dystanse są, dystanse są bardzo spore, więc na lajcie można by brać nocne autobusy, oszczędzać na noclegu tym samym. E, natomiast dziesięć lat temu tak. Nawet pięć lat temu <laughs> też tak. Ale teraz już nie. Po prostu nam się już chyba nie chce. Jesteśmy zbyt leniwi. E, tak jak pewnie część z Was wie, jeździmy już razem e, no, od dziesięciu lat. E, reaktywowaliśmy naszego Facebooka, e, Boże, Facebooka, e, naszego YouTube'a i Instagrama nie tak dawno. E, więc, więc no, trochę się zmieniliśmy na przestrzeni tych dziesięciu lat. Dlatego z pewnych atrakcji rezygnujemy na koszt większych, można powiedzieć, udogodnień w podróży. Ale też generalnie podróżowanie się dość mocno zmieniło i jest dużo łatwiejsze niż te dziesięć lat temu, kiedy nie było internetu, nie było Wi-Fi, nie było aplikacji do kupowania biletów, trzeba było zawsze jechać na dworzec. No dużo się zmieniło, nie było bookingu, e, trzeba było szukać hosteli e, na miejscu. No teraz jest dużo, dużo, dużo łatwiej. Więc też z tych ułatwień korzystamy. One postępują razem z naszym wiekiem, więc jest duża szansa, że będziemy podróżować do końca świata i jeszcze jeden dzień dłużej. Dobra, ja mam już, e, tak jak widzicie, e, plastry. Czekajcie. Tak jak widzicie, mam już plastry dla małżonka. Zlokalizowałam je w plecaku, więc idę mu je zanieść. No i potem widzimy się w busie. Pokażę Wam pewnie, e, jaki jest catering. E, on oczywiście nie jest jakiś ekstra, <laughs> natomiast coś tam zawsze w autobusie dostajemy, więc myślę, że, że spokojnie Wam, Wam pokażę. Dobra, zostawiam plecak i lecę do Daniela, zwłaszcza że w tym autobusie jest chyba sto stopni. Nie włączyli jeszcze klimy, więc generalnie się gotuje, a to nic fajnego, jak wiecie. Dobra, Nic. Lecę, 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 lecę. Wychodzę.
Naganiacz mówi trochę po angielsku, także
Wow, mówi po angielsku. To trzeci człowiek w Anamur, który mówi po angielsku. Dobra, pokażę wam jeszcze, gdzie można opcjonalnie kupić bilet, ale to jest już, e, że tak powiem, lekki przeżytek. Kiedyś, wspomniane już dziesięć lat temu, bilety kupowało się w takim miejscu, a teraz kupuje się je po prostu przez aplikację. E, w Turcji jest taka fajna aplikacja, fajna strona internetowa, nazywa się obilet kropka com i tam można kupić e, bilety z każdego miasta do każdego miasta. Jest to w ogóle super sprawa. Więc korzystamy z tego obilet i w zasadzie mając ten bilet przyjeżdżamy tylko i wyłącznie już na dworzec. Więc taka klasyka dwudziestego pierwszego wieku. Wspominałam, że będzie catering i właśnie przyszło, przyszedł pierwszy staw, mianowicie lody prosto z Algidy. Jesteśmy w Mersin, ale niestety przyjechaliśmy na niewłaściwy y, dworzec. <laughs> Nie ten dworzec mieliśmy na myśli, no i teraz musimy się dostać do hotelu taksą. A plan był taki, że jutro rano o dziesiątej już kupiliśmy bilety na e, kolejnego busa i chcieliśmy po prostu, żeby hotel był jak najbliżej dworca autobusowego. No a tymczasem niestety nie pykło. I teraz musimy ogarnąć transport. Oto nasz pokój. Taksówkarz powiedział, że to najgorszy hotel w okolicy. Tymczasem chyba ym, w bardziej po królewsku nie zdarzyło nam się nigdy spać. Patrzcie, jakie mm, zacne fotele. To jest living room. Tu jest telewizor, lodówka. I idziemy, to jest w ogóle dwupokojowe mieszkanie. Pokój. I tu jest nasz, o, Denis właśnie się rozbiera. I tu jest nasz zacny room. Posuń się, bo jeszcze muszę łazienkę pokazać. I powiem wam, że nie mieliśmy chyba sposobności spania w takich atrakcjach. Jesteśmy w Mersin, w jakiejś takiej dość fancy chyba restauracji, ale niedrogiej jednocześnie. Mam na talerzu manti, które, czyli takie można powiedzieć pierogi, które przywędrowały tutaj z Azji Centralnej, natomiast nawet ich nie zobaczycie, bo one są po prostu skąpane w takim sosie śmietanowo-jogurtowym, mocno nadziane przyprawami, przyprawami tutaj ostrą papryką, suszoną miętą i tak dalej. No ale próbuję, bo o!
Genialne. Rewelacja. Jak widzimy coś takiego, to od razu nam się nasze pierogi jakby zalane śmietaną kojarzą, ale te, ten jogurt jest kwaśny, on jest taki kwaskowy, jakbyśmy go jeszcze zalali gdzieś tam cytryną, go pokropili i naprawdę jest to rewelacja. Mm. Te pierogi są takie malutkie, ale czuć w nich mięso. Albo jest to wołowina, albo jagnięcina. Ciężko mi stwierdzić. Być może jagnięcina. Rewelacja. Super, petarda, naprawdę petarda.
To jakieś przystawki tam jeszcze nam dali.
Drugie danie, które zamówiliśmy, to jest kurczak w jakiejś takiej bardzo intensywnie paprykowej marynacie. Sorry, ale nie powiem Wam, jak się nazywa, bo trochę ciężko mi czytać po turecku. I to wszystko jest tutaj serem y, posypane i zapieczone chyba w piekarniku albo w jakimś piecu specjalnie. Mhm. Mega gorące, więc sobie wezmę trochę y, dupka, dupku, czyli takiego jogurtu z ziołami, żeby trochę obniżyć <laughs> temperaturę tego dania, bo jest faktycznie strasznie gorące. Czemu ja jem widelcem, a nie łyżką? O, sorry, musicie poczekać. Straszna pizza. Ale pachnie tak, że jestem w stanie się poparzyć, <laughs> żeby to zjeść. Mmm. Rewelacja. Po prostu magia. Dobra, zrobię sobie sznitkę. Generalnie zawsze do takich dań dostajemy bardzo dużo różnego rodzaju przystawek. No i tym, tymczasem mam tu na przykład pomidory. E, jest dużo pietruszki. Generalnie do wszystkiego dodają pietruszkę. E, do wszystkiego dodają cebulę. Cebula jest tutaj bardzo słodka. Ona jest, ta akurat, którą mamy, jest marynowana, ale tam dalej bliżej Daniela jest taka zwykła cebula. I one tutaj przez to, że dojrzewają w pełnym słońcu praktycznie przez trzysta dni w roku, to są bardzo, to są bardzo słodkie. I normalnie cebulę się je jak jabłko. Jest tak słodka. A, ja. <laughs> Mmm, gorąco. Mm.
Przepyszne. Super. Po prostu kurczak jest tak aromatyczny, to raz, a dwa jest tak soczysty, w ogóle nie przesuszony, co się u nas w naszej kuchni często zdarza, żeby coś było przesuszone, a tu jest po prostu, no, genialnie, genialnie zrobione. Mm. Bajka. Podlinkujemy Wam tą, tą knajpę, bo naprawdę myślę, że warto. To były, wzięliśmy dosłownie dwa dania z całego menu y, znakomicie wyglądających dań, więc myślę, że warto tu wrócić. Dobra, opowiadaj, co tam jesz.
Sutlak, mam sutlak. No coś ci się coś z tą kamerą jest nie tak.
Jest dobrze, opowiadaj, a nie gadaj.
Yy... I to jest jakiś taki budyń ryżowy czy coś takiego, ale tego ryżu nie czuć, u Eweli wcześniej było czuć. Zapieczony w tym naczynku i posypany orzeszkami kruszonymi.
I co masz jeszcze do tego?
Jak pad thai.
<laughs> Jak pad thai? I co masz jeszcze do tego?
I mam ciaj, którego nie zamawiałem. <laughs> Zaraz to reklamuję.
<laughs> O Boże, cebula się uruchamia.
Zaraz rekla- reklamacja. Panie, nie było zamawiane, wie pan to.
Nie płacę. Of course.
İşte o zaman konuşmadan uzaklaşırız. Başka bir şehirde karşılaşırmışız. Dostça ayrılalım belki selamlaşırız. Birimiz tek birimiz çiftsek eğer. İşte o zaman konuşmadan uzaklaşırız. Çok teşekkürler.
One, two, three.
Gönül gözüm kapalı bilerek sana yazmıyorum. Am penceresi aralı her yerine bayılıyorum. Yavrum babam nereli, nereden kaşın gözün demeli. Sana neler demeli, ay seni çıtır çıtır yemeli. Anam babam ama kıçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Anam babam ama kıçın kurası, bu ne baş belası, gönül kirası. Oh.